Witajcie, moi mili! Dziś nastąpi wiekopomna chwila, gdyż opowiem wam o najnormalniejszej książce, jaką ostatnio przeczytałem. I to jest w niej najbardziej fantastyczne. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody, a to jest recenzja Ocalało tylko serce. Co? Inżynierze, jak to się stało, że przeczytałeś, wnioskując po okładce, romans? Jestem równie mocno zdziwiony jak wy, moi drodzy, ale spokojnie. Jest to swego rodzaju odstępstwo od normy. Efekt odosobnienia w życiu codziennym, ale muszę przyznać, niespodziewanie miły efekt, którego sprawcą jest wydawnictwo weneedya. Autorka Klaudia Bianek swoją narrację rozbiła na dwa punkty widzenia i umiejscowiła w niewielkim mieście zwanym Groszkowicami. To tam właśnie nasza pierwsza komentatorka, młoda studentka Klara, spóźniona zmierza na rodzinną kolację. Wchodząc do domu orientuje się, że familia zegarków nie będzie przy tym posiłku sama. Otóż mama Klary postanowiła zaprosić na miły wieczór swoją koleżankę wraz z mężem i synem. Jak możecie się domyśleć, właśnie ten syn będzie całym clue oraz drugim głosem owej książki. Młody mężczyzna imieniem Aleksander od razu łapie kontakt z rodziną zegarków. Rozmawia, je, pije oraz przejawia pewną obojętność względem Klary, czego nikt poza dziewczyną nie zauważa. W zasadzie nic takiego. Dwójka co dopiero poznanych ludzi nie zawsze może od początku razem konie kraść. Jest to jednak przykre dla dziewczyny, gdyż Alex wpadł jej w oko. I wybaczcie, że nie odzwierciedlę kwiecistych opisów autorki, ale umówmy się, nawet wirus nie jest w stanie mnie do wszystkiego przymusić. Po kolacji Klara zostaje poproszona o odwiezienie gości, w wyniku czego zostaje po raz pierwszy sam na sam z Aleksandrem Daliszewskim. Jednak nie następuje żadna zmiana w jego zachowaniu, a wręcz przeciwnie. Z sąsiedniego siedzenia zionie jeszcze większy chłód. W końcu dochodzi do oschłego pożegnania i zarazem poznania dwóch faktów. Po pierwsze, Alex mieszka całkiem niedaleko od kamienicy Klary. I po drugie, mężczyzna w dziwny sposób kuśtyka w ciemną noc. Tajemnica się rozwiązuje, gdy autorka podaje pałeczkę Daliszewskiemu. Owe upośledzenie układu ruchowego okazuje się być skutkiem tragicznego wypadku, jaki Alex przeżył w swojej pracy. Otóż 2 lata temu nasz bohater miał wszystko. Pracę strażaka, piękną żonę oraz dwie sprawne nogi. Podczas jednej z akcji zdobył się na akt szalonego bohaterstwa, dzięki czemu uratował z pożaru małego Patryka. W tamtym momencie zdobył niesamowitego przyjaciela. Stracił jednak zdrową nogę, a z nią możliwość kontynuacji wymarzonej pracy. Gwoździem do trumny okazała się reakcja jego żony, która zamiast go wspierać za pomocą wymówki pod tytułem „Nie zniosę tego, co się z tobą stało”, odchodzi od okaleczonego mężczyzny. Rozgoryczony Alex stara się nie zatracić w marazmie i bezsensownej egzystencji. Jednak wciąż obwinia siebie, wbija sobie samemu szpile, które umniejszają jego godności ludzkiej i stara się jak najgłębiej zaszyć we własnej skorupie. Najgorsze jest to, że on cały czas kocha tą żonę. Powieść dotyczy więc paru kwestii. Rozterki Klary pomiędzy niesamowicie pociągającym, tajemniczym mężczyzną, który ją odpycha, a jej chłopakiem Kamilem, który z kolei ją przyciąga, choć nie do końca pociąga. You know. Przełamywania bariery komunikacyjnej pomiędzy dziewczyną oraz naszym dzielnym strażakiem oraz uratowaniem Aleksa przed zatraceniem w odmętach jego własnego umysłu. Krótko mówiąc, opowieść obyczajowa z silnym wątkiem romantycznym. Co w niej takiego fantastycznego, możecie zapytać? Ano po prostu. Życie. Już kiedyś Wam mówiłem, że jedną z misji książek jest leczenie naszych wnętrz. Historia przetoczona na kartach papieru nie musi w 100% dotyczyć naszego życia. Ba, nie muszą one prawie w ogóle mieć punktów wspólnych. Jednak są takie opisy, są postacie i sytuacje, które w pewien sposób przypominają nas samych. I dzięki nim możemy popatrzeć na życie z trochę innej perspektywy. Szczerze Wam powiem, że w książce Klaudii odnalazłem teraźniejszego, ale i przeszłego siebie. Nie oznacza to, że mam jakąś traumę po zabawie z ogniem, choć zdarzało mi się wracać do domu bez zębów. Jednak ta historia przypomniała mi, jakim szczęściem jest móc dzielić się pewnymi swoimi cierpieniami z bliską osobą. Jak ważne jest wzajemne przebaczanie własnych niedoskonałości i unikanie napiętnowania własnej osoby za niepowodzenia. A tych w życiu przydarza się sporo. Może nie tak traumatycznych jak u naszego bohatera, ale i tak dla nas bardzo istotnych. Nie chcę powiedzieć, że podczas czytania utożsamiałem się z Aleksandrem. <laughs> Hello, blondyni są o wiele przystojniejsi, ale w swoim życiu zaliczyłem parę podobnych sytuacji. Idealizowanie osób, które mnie skrzywdziły, popadanie w jakieś mroczne spirale smutku, czy zwyczajna niechęć do ludzi. Miałem jednak to szczęście, że również do mnie została w pewnym momencie wyciągnięta dłoń i teraz mogę się cieszyć i marzyć o wspólnym życiu z Olą.
Marzyć, gdyż <laughs> chwilowo jestem odizolowany i mi dosyć smutno z tego powodu. Uważam więc, że powieść Klaudii Bianek można bardzo łatwo przełożyć na rzeczywistość większości z nas. Jeśli chodzi zaś o fabułę. Nie jestem fanem tego typu powieści. Zdecydowanie wolę ratowanie świata od rozważania sytuacji sercowych. I uważam, że gdyby nie okoliczności, to ciężej byłoby mi się przez nią przebić. <laughs> Ale czytając ją ekscytowałem się jak głupi posunięciami bohaterów. Wiecie, jak za dzieciaka. Gdy na ekranie ludzie się całowali, to cała moja zewnętrzna aparycja była <laughs> a jednak w środku czułem jakąś taką dziwną radość, podniecenie i entuzjazm. Więc lekkość pióra i prostota formułowanych myśli, którymi autorka przemawiała do czytelnika, w pewien sposób mnie urzekła. Choć jak widziałem czasami myśli Aleksa, żaden facet nie używa tylu przymiotników do opisania sytuacji z kawiarni. Żaden. Również ciężko mi stwierdzić, czy to jest dobry romans, czy zły. Nie wiem, jakie są kryteria. Gdybym na to położył kalkę z tekstem niektórych metalowych utworów, uznajmy więc, że powieść zwyczajnie mi się podobała i polecam ją Wam na te długie wieczory. Nie wiem, czy to będzie dobra recenzja. Miałem chyba po prostu ochotę się trochę wygadać. Pomimo faktu, że nadal utrzymuję kontakt z ludźmi, to gdzieś te potrzeby ukryte w nas ciągle są. Cóż, moi drodzy, możecie mi pisać w komentarzach, co u Was, możecie się podzielić swoimi doświadczeniami z tego okresu, jak również zostawić trochę miłości poprzednim filmom. A my widzimy się następnym razem. Cześć!